Hi, I'm Jennifer for Beam Central Cleaning Systems, the world's number one central cleaning system.
Cześć, jestem Jennifer z firmy Beam, systemu centralnego odkurzania numer jeden na świecie.
A Beam Central vacuum can make cleaning easier and your home much cleaner.
Centralny odkurzacz Beam ułatwia sprzątanie i twój dom będzie dużo czyściejszy.
The centralized vacuum offers far more power and advantages that uprights and canisters just can't match.
Zapewnia on dużo więcej mocy i ma zalety, którym nie dorównują zwykłe odkurzacze. Jedną z naszych największych zalet jest czyściejsze powietrze wewnątrz i co za tym idzie uśmierzanie alergii.
One of our biggest advantages? Cleaner indoor air, and with it, allergy relief.
Aby wyjaśnić, jak to się odbywa, spójrzmy na kilka tradycyjnych odkurzaczy.
To explain how, take a look at a few traditional sweepers. Portable vacuums exhaust dirty, allergen-laden air back into the rooms you've just swept.
Przenośne odkurzacze wydalają brudne, alergenne powietrze z powrotem do pokoi, które zostały właśnie odkurzone.
Even those portable vacuums that boast of hypoallergenic filters still blow fine particulates back into the air you breathe.
Nawet te przenośne odkurzacze, które szczycą się antyalergicznymi filtrami, nadal wydmuchują drobne cząsteczki z powrotem w powietrze, którym oddychamy.
They can't help it.
Nic na to nie możemy poradzić.
The motor and collection bag are right there in the room with you.
Silnik i torba do zanieczyszczeń znajdują się po prostu w pokoju z nami.
Meet the Beam Power Unit, the real key to Beam's cleaning and health benefits.
Zapoznajmy się z jednostką centralną Beam, prawdziwym kluczem do systemu centralnego odkurzania i jego korzyści zdrowotnych.
By locating it in the basement or garage, one hundred percent of the dirt and dirty air is removed from your living areas, not recirculated.
Umieszczając ją w piwnicy lub garażu usuwamy sto procent brudu i brudnego powietrza z pomieszczeń mieszkalnych, a nie powodujemy jego krążenia w pomieszczeniach.
Because you don't have to lug the unit around the house, the motor is much larger and more powerful than that in an ordinary portable, up to five times more powerful.
Ponieważ nie musimy ciągnąć urządzenia za sobą po całym domu, silnik jest zatem większy i znacznie mocniejszy niż w zwykłych przenośnych odkurzaczach.
You're gonna want that kind of superior cleaning power to combat one of the most persistent causes of household dust allergies, the dust mite.
Ma aż pięć razy więcej mocy. Na pewno zechcesz mieć taką większą moc odkurzania, aby zwalczyć jedną z najbardziej uporczywych przyczyn alergii na kurz domowy – roztocze kurzu.
A typical house is home to millions of dust mites, which thrive in upholstered furniture, mattresses, and carpeting.
Typowy dom jest siedliskiem milionów roztoczy kurzu, które wspaniale rozwijają się na tapicerowanych meblach, w materacach i wykładzinach dywanowych.
There they affect those most susceptible to allergies.
W tym miejscu atakują one osoby najbardziej podatne na alergię.
But it takes more than dust mites to create dust. It's composed of a number of undesirables: skin particles, pet dander, bacteria, mold spores, and more.
Lecz nie tylko roztocza stanowią kurz. Kurz składa się z wielu niepożądanych składników cząsteczek skóry, sierści domowych zwierzątek, bakterii, zarodków pleśni i innych.
A Beam system removes one hundred percent of the dirt, dust, and allergens it contacts and whisks them away from your living areas because, again, the power unit is isolated in the basement or garage.
System centralnego odkurzania Beam usuwa sto procent brudu, kurzu i alergantów, z którymi wchodzi w kontakt i wysysa je z pomieszczeń mieszkalnych, ponieważ urządzenie jest odizolowane w piwnicy lub garażu.
The air you breathe is healthier, less contaminated.
Powietrze, którym oddychamy, jest zdrowsze i mniej skażone. Jest to ogromna ulga dla cierpiących na alergię i dla małych dzieci, jak również dla ich rodziców i dziadków.
That's a great relief to allergy sufferers and small children, as well as to their parents and grandparents.
Jest jeszcze coś, co okaże się ulgą, szczególnie jeżeli wymienialiśmy torbę w odkurzaczu.
There's something else that will come as a relief, especially if you've ever changed the bag on an upright.
Jeśli nie robiliście tego, to pozwólcie to zademonstrować.
If you haven't, let's look at a little demonstration.
Wygląda to tak. Nigdy tego nie doświadczysz przy systemie centralnego odkurzania Beam, ponieważ nie ma tej okropnej, brudnej torby do wymiany.
This is something you'll never have to experience with a Beam central cleaning system because there's no messy, dirty bag to change.
Po prostu odpinamy zbiornik i wyrzucamy zawartość. I to wszystko.
Just unclamp the dirt receptacle and dump it out.
Opróżniamy tylko raz lub dwa razy w roku.
That's all there is to it. And it only needs emptying once or twice a year.
Portable vacuums have been around for a hundred years, born about the same time as the first electric light bulb.
Przenośne odkurzacze są w użyciu od około stu lat. Narodziły się mniej więcej w tym samym czasie co żarówka. Były pewne skromne ulepszenia na przestrzeni dziesięcioleci, ale nadal nie mogą konkurować z Beam, także w innych ważnych czynnościach.
There have been modest improvements over the decades, but they still can't compete with a Beam in other important areas. For one thing, they're usually heavy, not to mention awkward.
Po pierwsze, są one zazwyczaj ciężkie, nie mówiąc już, że są nieporęczne. Niektóre odkurzacze ważą ponad piętnaście kilogramów, nadając nowego znaczenia słowu przenośny.
Some vacuums weigh over thirty pounds, giving new meaning to the word portable. Portable vacuums were invented to do one thing: clean rugs.
Przenośne odkurzacze były wynalezione w jednym celu – czyścić dywany.
But today, homes have a variety of floor surfaces, including hardwood, vinyl, and ceramic tile, besides rugs and carpeting.
Ale dzisiaj domy posiadają rozmaite posadzki, łącznie z drewnianą, winylową i z płytek ceramicznych. Kiedykolwiek próbowaliście odkurzać odkurzaczem podłogę drewnianą lub z drogich płytek ceramicznych przy pomocy przenośnego odkurzacza?
Ever try to vacuum a hardwood or expensive tile floor with a portable sweeper? Exactly.
Właśnie.
Your alternatives are either to keep the dirt or bring out the dust mop, broom, and dustpan to clean these surfaces.
Alternatywą jest albo pozostawienie brudu lub wyciągnięcie mopy do kurzu, zmiotki i szufelki, aby wyczyścić te powierzchnie.
Also, besides floors, everything else needs to be cleaned and dusted occasionally.
Oprócz podłóg również wszystko inne trzeba od czasu do czasu czyścić i odkurzać. Niektóre przenośne odkurzacze są wyposażone w specjalne akcesoria do tego, ale węże są za krótkie, moc jest ograniczona i nadal wydmuchują brudne powietrze z powrotem do pomieszczeń mieszkalnych.
Some portable vacuums have attachments for these tasks, but the hoses are short, power is limited, and they still exhaust dirty air back into the living areas. It's really a mystery why many homeowners continue to put up with the noise, dust, weight, and other problems of portable sweepers when they could enjoy the ease and convenience of a Beam central cleaning system built right into their new or older home.
Tak naprawdę tajemnicą jest, dlaczego wielu właścicieli domów nadal godzi się na hałas, kurz, ciężar i inne problemy stwarzane przez przenośne odkurzacze, kiedy mogliby z przyjemnością korzystać z ułatwienia i wygody stwarzanej przez system centralnego odkurzania Beam, po prostu wbudowanej w ich nowy czy też starszy dom.
With a Beam built-in vacuum system, you just plug the hose into a handy wall inlet to turn on the power.
Przy systemie odkurzania Beam, włączając wąż do dogodnego gniazda w ścianie, włączamy moc i ssanie.
You move from room to room, cleaning with far more power than any portable.
Przechodzimy z pokoju do pokoju, odkurzając dużo większą mocą niż przy odkurzaczu tradycyjnym.
In fact, up to five times more power for true, deep-down cleaning.
W rzeczywistości aż od pięciu razy większą przy naprawdę głębokim czyszczeniu. A jeżeli twój dom, jak wiele innych, ma różne posadzki?
And if your home is like so many others, it has different floor surfaces.
Nie ma żadnych problemów przy systemie centralnego odkurzania Beam.
Not a problem with a Beam central cleaning system.
Tylko wybieramy właściwe, łatwe w użyciu akcesoria, a twarde nawierzchnie są bagatelką do odkurzania.
Now, it's true that in the kitchen and other hard-surface floor areas in the home, it's sometimes more convenient to use a broom to sweep up dirt and debris.
No tak, prawdą jest, że w kuchni i w innych pomieszczeniach z twardą nawierzchnią w domu czasami wygodniej jest używać szczotki do zamiatania brudu, więc system Beam może pomóc przy pomocy automatycznej szufelki do kurzu VacPan.
Well, a Beam system can even help you with the VacPan automatic dustpan. Simply use the tow switch and the VacPan turns on the central power unit for fast and easy debris disposal.
Po prostu naciśnij przełącznik nogą, a VacPan włączy się w celu łatwego i szybkiego pozbycia się zanieczyszczeń.
But Beam's versatility doesn't stop with the floors.
Ale wszechstronność Beam nie ogranicza się do podłóg.
Above the floor cleaning and dusting is a snap.
Czyszczenie podłóg i odkurzanie jest łatwą rzeczą.
Your Beam system has attachments to clean virtually everything in your home.
Twój system Beam posiada akcesoria praktyczne do czyszczenia wszystkiego w domu. Wentylatora sufitowego, drzwi i okien, tapicerki, zasłon i mini-rolet, abażurów, wzdłuż listew podłogowych i w szufladach.
Ceiling fans, window and door frames, upholstery, draperies, curtains and mini blinds, lampshades, along the baseboards and in drawers. Your Beam dealer even offers special attachments to vacuum and clean computer keyboards, under refrigerators, and much, much more.
Twój dealer systemów oferuje nawet specjalne akcesoria do odkurzania klawiatur komputerowych, pod lodówkami i dużo, dużo więcej. Beam ułatwia bardzo dokładne czyszczenie schodów.
And Beam makes cleaning stairs easy and thorough.
Porównaj to ze zmaganiem się z tym niezręcznym przenośnym odkurzaczem na schodach.
Compare this to wrestling with that awkward portable on the stairways.
Łatwo zobaczysz, dlaczego system centralnego odkurzania jest zaprojektowany do czyszczenia i odkurzania całego domu.
And your Beam system can help you keep your car clean and vacuumed.
Coś, czemu nie dorównują przenośne odkurzacze.
Yes, a Beam central cleaning system does all this and more.
Twój odkurzacz Beam pomoże utrzymać twój samochód w idealnej czystości.
More than any portable ever will.
Tak, system centralnego odkurzania Beam robi to wszystko i dużo więcej.
And the surprising thing, a fully installed Beam system can cost less than many of today's high-end portables.
Więcej niż jakikolwiek zwykły odkurzacz. A zaskakujące jest to, że w pełni zainstalowany system centralnego odkurzania kosztuje mniej niż wiele dzisiejszych przenośnych odkurzaczy.
It doesn't matter if your home is still under construction or has been standing for generations. Every home Can be cleaner with a Beam central cleaning system.
Nie ma znaczenia, czy Twój dom jest właśnie w trakcie budowy, czy też stoi od wieków.
A Beam system represents a wise investment for any homeowner.
Każdy dom może być czyściejszy przy pomocy systemu centralnego odkurzania Beam.
It's been proven to increase a home's resale value as much or more than the cost of the system.
System Beam to mądra inwestycja dla każdego właściciela domu. Wzrost wartości domu przy ponownej sprzedaży został już udowodniony jako większy niż koszt zainstalowania samego systemu.
Homes sell faster as well, as buyers perceive Beam homes as cleaner, which they typically are.
Oprócz tego domy sprzedają się łatwiej, jak nabywcy spostrzegają, że domy z systemem Beam są czyściejsze i takimi naprawdę są.
Your system can be installed in less than a day, whether your Beam dealer does it.